Siemaneczko, z tej strony Karmazynowyy, witam was w kolejnym odcinku z Diablo 2 Resurrected. Wydropiłem sobie ostatnio na sezonie 12 Annihilusów, więc teraz sobie przejdziemy do zabawy w identyfikację. Może trafimy coś fajnego, a może nie, zaraz się to wszystko okaże. Jeżeli wam się jeszcze nie udało na sezonie wydropić Annihilusa, serdecznie was zapraszam do konkursu. Aby wziąć udział, wystarczy zasubskrybować kanał, zostawić łapkę oraz komentarz pod tym filmem. A teraz nie ma co dalej przedłużać i po prostu zaczniemy sobie zabawę. Pytanie, czy ja to będę mógł identyfikować w tym miejscu? O, tak myślałem, że nie. Okej. Dobra, to będę je sobie wrzucał tutaj po kolei. Tego swojego jeszcze sobie tylko przełożę. O, dajcie mi sekundę. Później sobie porównamy, czy wydropiłem coś lepszego, czy nie. A na razie zaczynamy. 12, 14, 8. Śmiało mogę go oddać. Jeżeli ktoś się zgłosi do konkursu, to jak najbardziej będzie do wygrania. Lecimy dalej. O, 19, 15, 7. Tu już jest trochę ciekawsza opcja i możliwe, że też będzie do rozdania, o ile nie jest lepszy od mojego, ale to jeszcze sprawdzimy. Dobra, następny. 16, 16, 6. Zdania na 100%. Następny. 16, 13, 6. No, na razie nie ma zbyt dużego farta. Mam nadzieję, że zaraz będzie trochę lepiej. Uuu, 13, 12, jeszcze gorzej jest. I uwaga, potem będzie już połowa. 13, 18, 9. Ten jest całkiem fajny, bo sporo do doświadczenia. A jako że chcę się niedługo pobawić w bicie tego 99 poziomu, to przydałby się najlepiej taki, który ma 10% doświadczenia. Ale jeszcze 6 podejść, może się w końcu taki trafi. Dobra, lecimy dalej. Uuu, 20, 11, 9. Szkoda, że jest ta jedenastka, bo naprawdę, no, jedna statystyka idealna, druga prawie idealna. Szkoda tylko tej jedenastki trochę. Następny. 18, 12, 5. No, też bez szału. Dobra, następny. Jest dycha do doświadczenia, ale reszta jest poniżej połowy. No dobra. To jeszcze 3 próby. Uwaga. No, tutaj jest całkiem niezły. 19, 15, 7. To już są takie całkiem przyjemne statystyki. Dobra, następny. O, tutaj jest tragedia niestety. Jak już jest dycha jedna, to już nawet nie ma co gadać. I ostatni. 15, 17, 5. Też z tym doświadczeniem miałem pecha. Padło go dość mało. Tu mam jeszcze jakieś... O, tu mam 17, 16, 9. Też jest całkiem dobry. Ten mój? 15, 28.
Zresztą ja muszę tylko zerknąć, ile ja potrzebuję odporności. Potrzebuję odporności około... Wszystkie na poziomie mniej więcej 10. Więc szczerze powiedziawszy, jakikolwiek sobie nie ubiorę, po prostu statystyki bym potrzebował. Który ma najwięcej do statystyk i doświadczenia. 14, 10. 19, 7. Tu jest 19, 15, 7, 19. O, dwa takie same nawet mam. Nieźle. Widzę, że bardziej mi tutaj statystyki pomogą niż odporności na tej postaci, także możemy sobie pozwolić na takie ze statystykami. Dobra, raczej będę sobie nosił po prostu teraz tego. Szkoda, że ma tylko siódemkę w doświadczeniu. Albo założę tego na dopóki nie wbiję poziomu. Dobra, jak widzicie, do rozdania ich trochę jest, także jak najbardziej Was tutaj zachęcam do właśnie brania udziału w takim konkursie. Myślę, że śmiało mamy ich tu ile? 12 plus 3 chyba tu jeszcze były, tak, 15 sztuk. Myślę, że śmiało z 10 sztuk możemy rozdać, także raczej dużo osób się na to załapie. I jak będzie więcej chętnych, to jeszcze możliwe, że do tego czasu wydropię parę kolejnych. I myślę, że uda się tutaj każdego zadowolić i wspomóc właśnie takim małym, małym talizmanem. Jest to dość dobry talizman, no lepszego nie ma. Mamy wszystkie odporności, wszystkie atrybuty, poziom umiejętności. No i zdobywane doświadczenie też się to przydaje w sumie do właśnie wbijania poziomów. Także jak najbardziej Was zachęcam do brania udziału w tym konkursie. No i co? W tym odcinku to by było na tyle. Co do zgłaszania się do mnie w konkursie, zostawię w opisie po prostu Wam mój nick do Discorda i tam będziecie mogli do mnie napisać. Wyślijcie mi tam tylko potwierdzenie, że to właśnie jest Wasze konto. Ja sobie wtedy sprawdzę, czy faktycznie subskrybujecie kanał. I myślę, że to będzie po prostu najlepsza opcja. Wtedy po prostu odpiszę Wam na wiadomość, dogadamy się, kiedy się spotkamy na grze i przekażę Wam takiego właśnie Annihilusa. A z mojej strony w tym odcinku to by było wszystko. Serdecznie Was zapraszam do mnie też na Twitcha. Jestem tam zazwyczaj w godzinach między 18 a 21. I to by było na tyle, więc na razie widzimy się na streamku albo w kolejnym odcinku.